To jest jedna farma żelaza, to jest ich większa ilość, a to jest nasz wielki projekt, na którym aktualnie pracujemy. Okej, chyba możemy zacząć w tym miejscu, w którym jesteśmy. Więc generalnie, słuchajcie, projekt, który nas otacza, jest to projekt Aurory, tak, tej z Subnautiki. I całość powstawała w międzyczasie przez jakieś ostatnie półtorej tygodnia i mogę szczerze powiedzieć, że jestem prawie w połowie tego projektu. No dobra, skłamałem, do połowy jeszcze dużo brakuje. W każdym razie, będę potrzebował niebotycznych ilości bloków żelaza, ponieważ na sam projekt idzie 120 tysięcy ich. A, że tak powiem, na razie farmię to przy użyciu tych 12 pomniejszych faremek. No, ich wydajność jest całkiem spoko, ale dałoby się lepiej. Ja jestem całkiem z niej zadowolony, jeśli o to chodzi. Mam tutaj nawet autocrafting, który nam przekraftowuje od razu całe żelazo na bloki. Wyrzucamy sobie róże do lawy. Także polecam serdecznie, bardzo fajny system. Ale dzisiejszym pierwszym moim problemem będzie to, że brakuje mi żelaza, ponieważ to, co widzieliście przed chwilą, prawdopodobnie będzie wystarczyć mi, no, może na z 2-3 warstwy, a potrzebuję tego jeszcze z pół statku. Tak więc dzisiaj będziemy zajmować się tym, żeby zwiększyć ilość villagerów w mojej farmie, bo będę ich potrzebował naprawdę sporo. Dobra, resztę bloków tutaj, że tak powiem, w zapasie póki co jeszcze mam na budowanie, więc wszystko składa się idealnie. My w tym czasie musimy się przenieść, słuchajcie, w drugie miejsce, ponieważ dla porównania, to jest moja obecna farma żelaza, a to jest moja poprzednia farma żelaza, z której korzystałem na jakieś kilka miesięcy generalnie. Korzystałem jakieś kilka miesięcy z niej korzystałem. Tylko ona była dużo mniejsza, ponieważ znajdował się tutaj tylko jeden spot, w którym respił się golem. A mimo to zrespiłem naprawdę sporo, bo coś koło dwóch podwójnych skrzyń żelaza. Dobra, ale w każdym razie musimy się udać w jedno ważne miejsce. I miejscem tym jest moja rozmnażarka villagerów, która wygląda w taki sposób, to dzięki niej posiadam wszystkich villagerów, których widzieliście w tej farmie żelaza. Więc generalnie pomijając wszystko, bo przypomniałem sobie, że mamy tutaj, słuchajcie, cały mechanizm do domnażania sobie właśnie marchwi. Jest to bardzo prosta pętelka z podnoszonym pistonem, która sprawia, że będziemy mogli bez problemu sobie domnożyć, słuchajcie, marchewki w dużej ilości. Trzymajcie te marchwie. 4 staki powinny wystarczyć tak mniej więcej na wyhodowanie nam, no, dobrych 10 villagerów. Pokażę wam w ogóle, jak to wygląda ze strony Netheru, ponieważ oni tutaj wszyscy wychodzą tędy i trafiają do takiego specjalnego miejsca. Ty, w ogóle wiedźma mi się stworzyła z villagera, bo piorun uderzył. XD. Dobra, na budowę farmy villagerów będziemy potrzebować jeszcze paru rzeczy. Cobblestone'a, z naszej farmy cobblestone'a. Dobra, będę musiał to wszystko przetopić. No i oczywiście ze dwa razy, żeby zrobić sobie z tego od razu podwójnie przepalonego stone'a. Chociaż jeszcze mam tutaj lekki zapas go. Dobra, druga rzecz, której będziemy potrzebować, będzie drewno na płotki. Chyba nie myśleliście, że ja będę w tym momencie normalnie ścinał drzewa, nie? To porąbało was. Dobra, sadzonkę już mamy, więc mogę wam pokazać najprzyjemniejszy sposób zbierania drzewa. Jak chcecie poradnik do farmy drzew, dajcie mi znać, dajcie łapę w górę, a myślę, że coś podziałamy, słuchajcie, w najbliższym czasie. I to I lecimy, kurde, z tym koksem, moi drodzy. O, muszę więcej sadzonek zdobyć. No i pięknie, ładnie, słuchajcie. Działa nasza farma drzew na pełnej wydajności, więc bez większego problemu ja w tym momencie sobie porobię zapasy tego drynwa. A tak mniej więcej wygląda schemat budowania tej farmy żelaza. Jedyne, co nam pozostaje, to uzupełnić villagerów i zombiaka. Wygląda to nieźle, będę potrzebował villagerów. Dobra, sprawdzimy, ile mi się namnożyło ich przez ostatnie dni. No i chyba będzie mi ich wystarczyć, tak jak patrzę na to, ile ich jest. Ej, mały, nie rozmawiaj z nim. Nie wolno. Papa, pożegnaj się. Ło! Kurde lebele. Dobra, więc musimy sobie złapać któregoś i pierwsze, co nam się złapało, to kowal z diamentem. Ja z nim handlowałem, to oznacza. Więc tak nie wiem, czy do końca chciałbym go na farmie. Wydaje mi się, że za chwilę sobie złapiemy tego bez roboty. Dobra. Kładziemy tor i mamy już złapanego, słuchajcie, więc puszczamy pierwszego villagera do farmy i teraz zostaje nam jeszcze tylko kilkunastu i będziemy mieli wszystko, czego potrzebujemy, żeby zbudować tą farmę. Poza zombiakiem. Okej, powiem wam tak, transport do większości zakończony. Zostały mi jeszcze w sumie 4 tutaj miejsca, gdzie nie ma villagerów póki co, ale muszę poczekać, aż mi się ich domnoży więcej. Już na ten moment mamy 20 stanowisk generujących golemy. Ja wam pokażę, jak to wygląda w netherze, bo to jest coś cudownego. Cześć, wiedźma. Wydajność tej farmy jest po prostu czymś przecudownym, jeśli o to chodzi. Te golemy po prostu na potęgę się tutaj generują i wpadają mega, ale to mega szybko. Tego żelaza myślę, że już w tym momencie nie będzie mi brakować do budowania, aczkolwiek no jeszcze muszę domnożyć brakujących villagerów i wtedy już będę mógł korzystać z prawie maksymalnej prędkości tej farmy. Dobra, żeby nie być gołosłownym, opróżniałem przed chwilką skrzynkę i... Ach, tak, to jest tempo, na którym mi bardzo zależało. Na godzinę generuje mi się tak plus minus ze 4 takie szeregi bloków żelaza. To naprawdę dobry wynik. Dobra, ale ja do was tutaj pitu pitu, a tą aurorę to przydałoby się dokończyć, więc <laughs> muszę brać się za jej budowę. Okej, budowa trwa w najlepsze. Ale jest jeden ważny element, o którym wam wspomniałem, że nasza aurora nie ma podwozia. Co za tym idzie, trzeba to jakoś rozwiązać. I ja, że wpadłem na ten pomysł, to nie powiem, ale jest pewne rozwiązanie. Myślę o wbiciu ją w ziemię, a właściwie budowaniu pasa ziemi dookoła naszej aurory, w szczególności z przodem, gdzie będzie to lekka górka. Tylko jak widzicie, jak na razie zacząłem powiedzmy początek tego, bo będę potrzebował masy piasku. No bo co by nie mówić, rozmiar naszej aurory jest olbrzymi i żeby usypać taką całą górkę piachu, na którą ona by się wbiła, zejdzie go całkiem sporo. Na szczęście, ja jestem przewidujący i mam już pewien sposób, jak wygenerować odpowiednią ilość piasku jak najmniejszym nakładem pracy. Pewnie was nie zaskoczę, ale farmą sypkich bloków <laughs> generalnie mogę naprodukować tego piasku tyle, ile potrzebuję. Więc uruchomiłem, słuchajcie, naszą farmę. Niech ona w tym momencie mi generuje piasek. Takie jest moje w każdym razie na ten moment założenie, że ona będzie generować mi piasek, który tutaj się generuje bardzo, bardzo szybko. Będę go potrzebował pewnie tak z kilkadziesiąt tysięcy bloków. Tak więc tak myślę, że pozyskam wszystko, co potrzeba. A jak na razie bierzemy się za projekt dalej, no bo dalej trzeba skończyć. Okej. Zrobił mi się z tego lekki mob grinder. Tak swoją drogą od poprzedniego partu minęły 3 tygodnie. Chyba. Albo 2. Coś koło tego w każdym razie. Progres progresem jest robiony. Produkujemy około 700 bloków, słuchajcie, żelaza na godzinę z naszej farmy, więc już niedługo zakończymy cały nasz projekcik. Dokończyłem już, słuchajcie, oba silniki, jeśli chodzi o naszą Aurorę i jedyna rzecz, jaka nam została, to skończenie samej góry. Jeden problem, jaki się pojawił, że póki ona nie jest zakryta od góry, no niestety pioruny przemieniają villagerów w wiedźmy co jakiś czas. Więc z tym muszę powalczyć, żeby dokończyć ten dach, bo męczy mnie już przynoszenie nowych villagerów tutaj. Także trzymajcie za mnie kciuki, a ja lecę dalej. Mała dostawa surowców i możemy lecieć z naszym projektem dalej. Kurde, już niewiele brakuje i będę w końcu go kończył. Swoją drogą, kolejny projekt to myślę, że będzie gdzieś robiony w tych okolicach. Może nawet na tej górce, tak szczerze powiedziawszy. To jest taki fajny i wdzięczny teren, szczerze, który nie mam zagospodarowany jeszcze. Druga sprawa to będzie usypanie całego dookoła, żeby był ten efekt wbicia się w ziemię, ale jest coraz lepiej. Jedna rzecz, którą muszę zrobić w tym momencie, to jest otworzyć sobie ten shulker i musimy przerobić cały sypki... Boże, sypki cement, to jest chyba sypki cement, jeśli dobrze pamiętam, na wersję zmoczoną, utwardzoną, czy jakkolwiek się to tam nazywa. Na szczęście mam bardzo przydatnego, słuchajcie, datapacka do tego. Pozwoliłem sobie dodać datapack na przerabianie tego poprzez wrzucenie do Cauldronu. Także serdecznie polecam. Fajnie to sobie działa. I już dzięki temu mogę dalej, kurde, budować. O, już tylko chwilę, moment i będziemy kończyć. I zaraz zobaczycie efekt finalny naszej całej budowli. No nie mogę się doczekać, szczerze powiem. 2 miesiące. Tyle dokładnie zajęło mi budowa tego projektu z dzisiejszego materiału. I wiecie co? Chyba przydałoby wam się go pokazać, a nie tak stoję sobie przy mojej bazie. Mam przy okazji jedną ważną nadzieję, że przy projekcie, przy którym będziemy pracować teraz, będę się częściej do was odzywał, jeśli chodzi o materiały. Póki co może shadery wyłączę, przejdę sobie tędy. Tak myślę w każdym razie. Każdy, kto był na live'ach, wie już, jaki mamy kolejny projekt, ale wam powiem to za chwilę. Dobra, jesteśmy więc na najlepszej drodze do naszej pięknej farmy żelaza. Aż z ciekawości zobaczę, ile żelaza nam jeszcze zostało po zbudowaniu do końca. Dobra, zapas żelaza jakiś mi tutaj pozostał. Będę musiał go jeszcze sobie dofarmić na przyszłość. No i przy okazji kilka golemów mi się tutaj pogubiło. Ale chyba najważniejsze i to, co was w tej chwili obchodzi najbardziej, to jest efekt finalny, jak to wygląda w overworldzie. Więc może wylecę sobie przez kokpit, słuchajcie, w którym specjalnie zostawiłem sobie wylot, żeby nie mieć żadnego problemu z podróżowaniem. Więc, jak widzicie, z mostku już poleciałem, bo najlepszy efekt chyba jest w takim wypadku, kiedy zrobimy coś takiego, moi drodzy. Także tak wygląda efekt finalny dwumiesięcznej pracy. Zostało tutaj położone bardzo dużo bloków żelaza, bo na ten moment na tym świecie wykorzystałem 124 tysiące, z czego mogę powiedzieć, że spokojnie 120 tysięcy zostało wykorzystanych tutaj do budowy tegoż projektu. Dla niedowiarków zapisy live'ów, gdzie budowaliśmy, słuchajcie, to ręcznie, są dostępne na kanale. Swoją drogą, zapraszam wszystkich serdecznie na live streamy, ponieważ będziemy budować nowy projekt. Chociaż tym razem mam przynajmniej taką nadzieję, że usłyszymy się szybciej niż za 2 miesiące, jeśli chodzi o kolejny film. No ale, że tak powiem, to wyjdzie w praniu.
A kolejnym projektem jest stary obóz Gothica. Ważną rzeczą, której nie mogę zapomnieć, jest wzięcie wszystkich szalkerów stąd, ponieważ jest ich tutaj trochę i będę ich potrzebował przy następnym projekcie, więc dzień dobry. Przydałoby się też, myślę, przełożyć sobie itemy, kurcze blade, które mam tutaj w tych wszystkich skrzynkach. Nawet byle jako jak na razie je powsadzać. <laughs> Bylebym po prostu wszystko stąd zabrał. Szkoda by było cokolwiek tutaj zostawiać, szczerze powiedziawszy. Chociaż myślę, że w przyszłości jeszcze w tej okolicy zawitamy, bo nie powiedziane, że wszystkie projekty, które będziemy tutaj budować, są już skończone. Wydaje mi się, że <laughs> możecie pisać propozycje, co zbudować przy Aurorze, żeby było klimatycznie pasująco, powiedzmy, do tej budowli. Chociaż ja wiem, że już propozycje padały z waszej strony i powiem tak, jestem zainteresowany pod warunkiem, że komentarz, słuchajcie, z tymi propozycjami zdobędzie bardzo dużo lajków. Jak zdobędzie bardzo dużo lajków, to on powstanie. To tyle powiem na ten moment. Ja sobie tutaj muszę, tak jak wspomniałem, popakować najlepiej wszystkie szalkery, chociaż z tego <laughs> chyba wynika, że będę brał je pojedynczo. No ale już trudno, trochę żelaza przynajmniej mi zostanie, więc myślę, że skarbce naszego starego obozu będą w pełni wyposażone. Okej, jest lepiej niż sądziłem. Mam wystarczająco miejsca, żeby zabrać wszystkie szalkery, więc tym widokiem na nocną aurorę zabiorę was może w miejsce, w którym będziemy budować nasz przyszły projekt, od którego swoją drogą zaczniemy prawdopodobnie kolejny odcinek. Ale naprawdę śliczny ten projekt, kurde lebele. Powiem wam, że ta aurora to jest tyle godzin spędzonych tutaj na budowaniu, coś po prostu niesamowitego. Mam nadzieję, że podoba wam się również. Swoją drogą, jeśli dobijecie, no powiedzmy 1000 łapek, jak wiem, cenię się, to udostępnię wam save'a na dzień, w którym nagrywam ten film. W sensie na dzień w Minecrafcie, na którym nagrywam ten film, czyli 2187. Także powodzenia. A my już, że tak powiem, wylatujemy sobie stąd, z tej okolicy, ponieważ to już jest historia. To jest już przyszłość, przeszłość i zobaczymy jeszcze, co z tym będzie robione. Myślę, że jeszcze nie raz tutaj zawitamy. A my teraz lecimy w nowe miejsce, w którym zaczniemy naszą kolejną przygodę, jeśli chodzi o nasz świat. I już, słuchajcie, widnieje nasza lampa, którą ustawiłem tutaj celowo, żeby było wiadomo, gdzie to jest, ponieważ mamy tutaj nasze wzgórze. Ja zdecydowałem się, słuchajcie, że będziemy na tym wzgórzu budować stary obóz. Zrobimy lekką przebudowę w stosunku do oryginału. Własna reinterpretacja, jak ja sobie to pięknie nazwałem. Więc, jeśli chcielibyście zacząć cały proces budowy, to oczywiście serdecznie zapraszam do oglądania i śledzenia serii z Giga Survivala, ale drugą sprawą zapraszam was na streamy, które są rzadko. Ale jak już są, to jest bardzo fajnie, bardzo miła atmosfera, więc państwa zapraszam bardzo serdecznie. Ja na ten moment lecę, bo czeka mnie zbieranie, słuchajcie, naprawdę sporej ilości surowców, a mam zamiar niedługo rozpoczynać tą budowę, więc lecę przed siebie. A my się słyszymy. Mam nadzieję, że na streamie, ale na pewno słyszymy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Cześć.